Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures, Zrób to sam. Jesteśmy w edycji świątecznej i dzisiaj zrobimy łatwy i szybki wieniec na drzwi, czyli temat, na który wszyscy czekali. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, wiecie, że w moim stuletnim domu są różowe, przepiękne drzwi. Wobec tego no ja muszę zrobić wianek. Tym samym nauczę Was robienia wianka, bazy wianka, który ozdobicie sobie jak tylko Wam się będzie podobało. Dzisiaj zrobimy klasyczny, czyli czerwień, zieleń, złoto. Ale na tym kanale musicie sobie zobaczyć, bo będzie playlista z dekoracji świątecznych, będzie jeszcze wianek z kokardami, z bombkami, ale też z kokardami, więc koniecznie musicie to obejrzeć. W ogóle na wszystkich moich social media, również tych, gdzie filmy są pionowe, nie będę mówiła nazwy, zrobimy wianek też w stylu Ralph Lauren, więc musicie koniecznie oglądać mnie wszędzie. Nie ma oglądania bez subskrybowania, więc teraz subskrybujesz, dajesz dzwoneczek, łapkę w górę. W międzyczasie będę zadawała Wam różne fajne pytania, bo też jestem ciekawa, jak Wy spędzacie święta, jak Wy nazywacie banieczki, bombeczki, więc będę chciała, żebyście coś komentowali. Subskrybujemy, komentujemy, robimy wszystkie możliwe aktywności, no i zaczynamy. Pierwsze pytanie na dzisiejszym filmie to jaką macie zupę na święta? Barszcz czerwony czy grzybowa? Wiem, że to występuje w większości regionów to lub to, ale u mnie w moim regionie występuje barszcz grzybowy z uszkami z grzybami. Dajcie znać, czy znacie. Wianek wprowadza od razu świąteczną aurę do domu, więc czy go zamontujecie na zewnątrz, czy zamontujecie w środku, możecie sobie zrobić tu i tu, to już macie pierwszą dekorację, że tak powiem, na wejście. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby wianek był w środku. Dlaczego? Bo ja go widzę wtedy cały czas, tam gdzieś widzę ten wianek cały czas i on mnie cieszy. Owszem, jak z zewnątrz, z zewnątrz jest też ładnie, no to też jest fajnie, ale częściej chyba jest jednak w środku. Zresztą ja nie jestem osobą, która robi dekoracje dla sąsiadów, tylko dla siebie, więc polecam Wam upiększać swoje wnętrza dla swojej własnej satysfakcji, a nie na jakieś tam wyścigi. Zacznijmy od tego, co jest nam potrzebne. Najfajniejsza jest gotowa baza. Oczywiście, jeżeli jej nie macie, to będziecie musieli więcej pracy włożyć, żeby z tych gałązek zrobić sobie swój wianek. Ale baza jest fajna. Ja mam słomianą, występują jeszcze styropianowe yy, i wiklinowe też widziałam, więc baza to jest numer jeden. Moja baza kosztowała dziesięć złotych całe, także mało. Następnym krokiem są gałązki, żywe gałązki. Mogą, mogą być świerkowe, jodłowe, yy, mogą być z tui, mogą być żywe, mogą być sztuczne, mogą być gałązki eukaliptusa. To już zależy stricte od Ciebie.
Do tego oczywiście drucik florystyczny nam się przyda. Oczywiście nie musi być specjalistyczny, ja to kupiłam w bardzo popularnym dyskoncie na literę A. Do tego może Wam się przydać ciepły klej, bo jeżeli będziecie chcieli dokleić sobie na przykład szyszki, które też kupiłam w dyskoncie, to ciepły klej nam się jak najbardziej przyda. Będą potrzebne również banieczki w kolorach, jakie uwielbiacie, wstążeczki, wszystko generalnie, co Wam w duszy gra. Możecie dać koraliki, możecie dać co tylko chcecie. I bardzo ważne, taśma na kokardę. Albo jedną dużą, albo kilka mniejszych. No i oczywiście sekator i nożyczki. Nie wiem, czy o tym mówiłam, więc mówię jeszcze raz, to trzeba mieć. No i sztuczny śnieg, jeżeli chcecie, żeby Wasz wianuszek był troszeczkę w klimacie zimowym. Chociaż powiem Wam, że w momencie, kiedy ja to nagrywam, jeszcze zimy nie ma, ja na nią nie czekam. Nie czekam na śnieg, ale jeżeli śnieg przyjdzie, to zawsze też możecie wtedy sobie spryskać, żeby tak pasowało to do otoczenia. A teraz autoreklama. Jeżeli wysyłacie kartki świąteczne, to na mojej stronie jest masa przepięknych kartek. Te są w takim prostym stylu, to jest choineczka z bardzo fajną sentencją. W poprzednim filmie zadukałam, jak to czytałam, więc postaram się teraz ładnie to przeczytać. Niech Ci się wszystko w te święta ułoży, nawet światełka. Pokażę Wam jeszcze kilka fajnych wzorów, które możecie znaleźć u mnie na sklepie. Proszę, niech światło w Tobie świeci jaśniej niż na choince. To jest też piękna sentencja, taki rysuneczek. Możecie czytać, możecie nie czytać. To jest moja ulubiona karteczka, przepiękna. Życzę Ci świąt bez pośpiechu, z sercem pełnym wdzięczności i dłonią w dłoni kogoś bliskiego. Zobaczcie, jakie fajne tutaj robią e, zajączki. Przeróżne kartki są dostępne na mojej stronie, więc polecam serdecznie, jeżeli e, kupujecie i wysyłacie karteczki. A teraz przechodzimy do działań. Tak mówię, że na moim sklepie, ale na moim sklepie jest wszystko, co ja narysowałam, więc to jest bardzo fajne. Tutaj macie też na karteczce napisane Ivoadventures, proszę. Więc to nie są takie zwykłe karteczki, bo mogliście pomyśleć, że zwykłe, ale to nie zwykłe. Pierwszym krokiem jest krok, gdzie potniemy sobie gałązki na mniejsze elementy. Mniej więcej takiej wielkości wystarczy, bo będziemy sobie to pięknie, gęsto budować. I pokazuję technikę. Technika jest bardzo prosta. Bierzemy drut, możemy wziąć jeden bardzo długi, ale nie będzie Wam wygodnie, więc ja bym chciała na takie kawałki metrowe. I będziemy, już Wam pokazuję, przymocowywać do naszej konstrukcji ze strony, słuchajcie, tak w tą stronę, tak samo później lekko do środka, bo wianek musi być ładny i tutaj, i tutaj. Nie może być tak, że on będzie taki i potem zaglądniecie, będzie sianko, albo na przykład, że będziecie tutaj przyczepiać, a tu będzie wystawało. Trzeba ładnie budować z każdej strony, czyli ja proponuję najpierw na środku, następna gałązka troszkę z prawej, następna gałązka troszkę z lewej i w ten sposób nam się pięknie tutaj dookoła wszystko zamknie.
Mocno zaciskamy drucik za każdym razem i pamiętajcie, bo ktoś, kto tego nie robił nigdy, to może na przykład nie wiedzieć, ale układamy wszystkie w tą stronę, czyli czubek obcięty w tą. Nie, że raz tak, a raz o tak, bo wtedy będą Wam te patyki wystawać, a tak to one zawsze będą schowane, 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 zawsze jeden kierunek. I jeszcze jedna informacja, jak plączemy, to zawsze w kierunku tych łodyżek, nie w tą stronę, bo jak w to będziemy robić, to byśmy to tak, wiecie, to zrobilibyśmy dokładnie to samo, co ktoś tutaj zrobił z tą słomą. A my chcemy, żeby tutaj był taki napuszony, więc przesuwając się w tę stronę, tu będzie piękny, naturalny kształt choineczki, a wszystkie końcówki będą ściaśnione. I jeśli drucik nam się kończy, wyciągamy nowy kawałek, krzyżujemy i robimy siupu, tupu, siupu, tupu. Jest przedłużony, możemy od nowa wyciągnąć sobie kolejny metr czy metr pięćdziesiąt, jak Wam wygodnie, i będziemy dalej motać. Jesteśmy na takim etapie, już końcóweczka. Oczywiście z tyłu musi być płaskie, no bo musi do, ładnie dolegać do drzwi. Dajcie znać, czy wieszacie w domu jemiołę. Jestem tego bardzo ciekawa, bo ostatnio jak rysowałam te wszystkie karteczki, to miałam ochotę narysować taką parkę, która robi sobie buziaczki w pysiaczki pod jemiołką, ale zastanawiam się, czy to jest większość osób w Polsce, czy jednak mniejszość. Napiszcie. Pokazuję zakończenie. Jak już jesteśmy na samym końcu, przechodzimy na plecy tego wianka i pod spodem przewlekamy drucik pod którymkolwiek drutem, zaciągamy i jeszcze raz, żeby ten drucik cały czas był naciągnięty i żeby trzymał nam wszystkie gałązki, bo wiecie, jakby to było słabo zrobione, no to nasza praca mogłaby pójść troszeczkę na marne, a nie chcemy tego. O, i teraz tak jak się robi w igle z nitką, przez tę pętelkę możemy przepuścić to i zaciągnąć. Widzicie? Siupu tupu. I gotowe. Odcinamy.
Tu jest takie bardzo fajne e, narzędzie. Kiedyś e, też nie wiedziałam, do czego ono służy, ale zastanawiałam się, musi do, do czegoś służyć, bo przy każdej takiej rolce, nawet miałam kiedyś taką jeszcze zieloną, jest takie coś i to jest, słuchajcie, fenomenalne. Od razu Wam pokażę, bo może też nie wiecie. Wyciągacie drucik zawsze ze środka, nie otwieracie tego i nie próbujecie tego rozwiązać, bo to jest idealnie skręcone tak, żeby nigdy się nie zamotało, wyciągając ze środka. I teraz jak wyciągniemy sobie odpowiednią ilość drucika, wkładamy pod ten wąs tak daleko, jak tylko się da, widzicie? Naciskamy. Już. Magia, prawda? Takie ucinadło, bardzo fajna, praktyczna rzecz. Polecam serdecznie. Boguś tu pięknie ze mną siedzi, chrapie, pilnuje. Chwała za to, że łapy nie liżę, bo już bym tutaj oszalała. Ale patrzcie, jakie fajne miotełka. Siup, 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 siup. Posprzątam trochę i powiem Wam, jak to ozdobić. Przechodzimy do najfajniejszej rzeczy, czyli ozdabianie naszego wianka. I teraz niech się dzieje wola nieba, używacie czego chcecie. Możemy zrobić, patrzcie, to jest taka wielka improwizacja. Taki bardziej rustykalny. Dajemy kilka, będziemy przyklejać szyszek. Do tego możemy dać brązowe bombki, beżowe bombki. Zobaczcie, jakie śliczne. Do tego możemy dać kilka białych bombek na takich kiściach. Możemy dać kremowych, złotych. Możemy do tego dać piękne kokardki, które będą w takich pięknych, słodkich, beżowatych, rudych kolorkach. Tutaj ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Możemy dać, o, tutaj na przykład taką, a przy białych taką. Wszystko możemy zrobić jak tylko chcemy. Ja dzisiaj to zdejmuję i robię styl amerykański, czyli wszystkie kolory. Najlepiej jakbym miała wszystkie kolory, ale mam trzy kolory, które wydaje mi się są topowe. Zielony, czerwony i złoty. I zrobiłam sobie taką girlandę na druciku, co Wam serdecznie polecam i zobaczycie, jak to zrobić w poprzednim filmie, to znaczy w poprzednim. Zależy, kiedy to oglądacie, ale przy filmie, gdzie robię choineczkę z gałązek jako stroik, pokazałam, jak zrobić taką girlandę. To jest fantastyczny pomysł na to, żeby po prostu nie bawić się później w przyczepianie każdej bombki osobno, tylko robimy sobie taki sznurek, możemy to zamotać tak samo dookoła albo jakoś tak i to wszystko nam się ułoży. Zaraz pokażę Wam jak. I mamy girlandę, którą teraz użyję. Jakiej użyję? Końcóweczkę dam sobie gdzieś na front mojego, mojej choineczki, pod jakąś gałązkę. O. Zaplotę jedną pętelkę. I teraz po prostu będę dookoła jechała sobie z tymi bombkami. Tak jak sobie jechałam drucikiem, tak samo z bombkami będę sobie jechała i te bombki gdzieś w fajnym miejscu one się ułożą. Mogę jechać w prawo, mogę jechać w lewo. Uwaga, kręcimy dalej, kręcimy dalej.
Kręcimy dalej. Patrzcie, jaka piękna girlanda, można jeszcze dołożyć. Ja myślę, że dołożę. I widzicie, za pomocą jednego drucika i bombek bez pętelek zrobiłam coś takiego. To jest totalnie nieoczywiste łączenie bombek i myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Lepiej niż takie regularne, wiecie, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Bardzo dużo roboty, a zresztą regularność i symetria to mówią, że to jest estetyka idiotów. Więc ja zrobiłam niesymetrycznie, bardzo mi się to podoba i jeszcze dołożę tutaj coś od siebie. Jak zrobić taką kistkę na szybko, żeby jeszcze gdzieś doczepić? Bierzesz taki drucik, żeby ładnie objął takie ramię naszego wianuszka. I teraz nawlekamy cztery, pięć, sześć banieczek, ile chcemy. To samo, czyli robimy o tak i lekka pętelka, żeby to jednak się trzymało w kiści. I teraz przykładamy do wianka, druty bierzemy pod spód i tutaj zakręcamy te dwa druciki na mocno, o, jeden za drugi, jeden za drugi. I patrzcie, jest nowa, jest nowa kiść w tym miejscu, w którym chcieliśmy. I w ten sposób możemy uzupełniać. Oczywiście te druciki ja tam poprzycinam, ale chodziło mi o szybki sposób na to, żeby takie nieregularne kubki banieczek jeszcze dołożyć. Można tutaj jeszcze dołożyć, można tutaj dołożyć, więc ja podokładam, ponieważ chcę mieć ten wianuszek taki piękny na bogato. Jak już mamy gotową konstrukcję z bombkami, robimy kokardę. Możecie dać dużo kokard, ja dam jedną, taką dość dużą i ona będzie sobie wisiała tak, że przez środek to będzie przechodzić. Już ją drucikiem przewlekłam sobie i będę mocować, tylko muszę wybrać miejsce, które będzie najbardziej charakterystyczne. Myślę, że o tutaj jest fajne takie miejsce. Dajemy kokardę. I tutaj w tym miejscu ją będę przyczepiać. Ale to jest ładne, prawda? Teraz to trzeba wszystko ładnie ukształtować. Wianuszek jest już gotowy, więc ocencie sami, czy Wam się podoba ta kolorystyka. Oczywiście został jeszcze haczyk. Haczyk to jest nic prostszego, już Wam pokazuję, jak to robić. Odkładamy wianuszek, bierzemy dość długi kawałek drucika i teraz tak, składamy go na pół. Tu będzie pętelka do zawieszenia.
A tutaj odkręcamy wianek na plecy i w miejscu, gdzie jest środek, tutaj jeszcze są do ucięcia druciki z kokardki. I tę naszą pętelkę mocujemy, nawet możemy o tak po prostu to w prawo, to w lewo i tutaj kręcimy siupu tupu, kręciołka. Wtedy to nam się trzyma i mamy wieszaczek na nasz przepiękny wianuszek. Oczywiście możemy zrobić krótszy, dłuższy. Ja na moich drzwiach będę przyczepiała taki przeźroczysty haczyk przyklejany, żeby nie zniszczyć drzwi i wtedy sobie po prostu skrócę tę pętelkę. Ale wydaje mi się, że pomysł jest fenomenalny. Oczywiście możemy popsikać to sztucznym śniegiem, ale ja będę psikać w momencie, kiedy na zewnątrz będzie już padał śnieżek. Zatem ocencie ten wianuszek od jeden do dziesięciu, napiszcie, czy Wam się podoba, czy sobie zrobicie z mojego pomysłu wianek na drzwi. Ja myślę, że to jest fantastyczna przygoda. Bardzo fajnie można spędzić czas przy kominku, przy herbatce. Tu już wskoczyła herbatka, oparuje, proszę, jak kozi. Zachęcam Was wszystkich do tworzenia dekoracji samodzielnie. U mnie na kanale jest masa filmów z dekoracjami, możecie się zainspirować. Najważniejsze, żeby podnieść się z kanapy i coś pięknego stworzyć. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, bo przed nami jeszcze kilka świątecznych pomysłów do it yourself. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Napiszcie mi koniecznie, w jakim kolorze Wy zrobilibyście taki wianek. Jakie kolory bombek? Jestem bardzo ciekawa. No i odwieczny spór bombek czy baniek. Wiem, że kiedyś w zeszłym roku ktoś napisał, że nazywają się te bombki kugle. Piszcie mi, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. Piszcie, z jakiej jesteście części Polski, jak to się u Was wymawia. Ja przesyłam buziaczki w pysiaczki, wesołych świąt, udanej zabawy, no i przepięknych projektów dekoracyjnych. Bye!